Witaj w Inspiracji Boom. Każdego dnia w łatwy sposób. Dniówka na dzisiaj z Johanną Kern.
Popatrz na siebie w lustrze i pozdrów serdecznie tę swoją osobę. Zobacz tylko, jak te oczy ujawniają twoją wewnętrzną moc. Czyż nie jest piękny ten uśmiech? W pełni ujawnia radosne wnętrze. Ten wyraz twarzy wskazuje na twoją wewnętrzną wiedzę. Możesz sobie zaufać. Naprawdę możesz.
Codzienna inspiracja w ciągu sekund. Do usłyszenia jutro.